W walce wieczoru zawsze był zawodnik od nas, plus gdzieś ktoś z daleka, żeby
Tak.
Okej, żeby była kontra.
ciężko mu było wracać, tak? Żeby myślał.
Okej, no tak.
Złożyliśmy ją z dużej części zawodników lokalnych tutaj, ponieważ ja twierdzę, że w województwie łódzkim są bardzo dobrzy zawodnicy.
I jak już się powiedziało A, to się mówi i B, i C, i D, i ten alfabet tak naprawdę chyba się u nas nie kończy.
Bartek.
Pięknie.
Wydra.
Wygrałem.
Wydra. Wydra wygra!
Cześć wszystkim, z tej strony Daniel Marczak, czyli Fight O'Clock, godzina prawdy o sportach walki. Jesteśmy dzisiaj w dojo Maćka Studzińskiego na Skorupki 21, a są z nami włodarze gali Real Fight. Cześć panowie. Skoro mam was tutaj już panowie, to chciałem po kolei was jakby zaatakować i wypytać trochę o tą waszą galę, o to pabianickie Koloseum,
Could announce the dissolution of the Senate, the celebration to honor our father.
a o ten festiwal MMA, który chcecie nam 9 listopada zgotować. Może zacznę od ciebie, Krystianie. Opowiedz w ogóle, skąd pomysł na Real Fight, skąd to się wzięło, jak to ewoluowało. Odpowiedz nam i naszym widzom, o co tu w ogóle się rozchodzi. Przekazuję ci Majka.
<laughs> Dzięki.
Feel free.
Ogólnie pomysł Real Fightu powstał tak naprawdę nie wiadomo też z czego. Chcieliśmy zrobić fajne wydarzenie, fajne widowisko, tym bardziej, że Tomek też prowadzi do tej pory klub. Mieliśmy zawodników i pierwsza edycja pomyśleliśmy o tym, żeby zrobić klub i zawodników prowadzonych przez Tomka kontra, jakby to powiedzieć, reszta Polski, tak?
Pabianice kontra reszta świata był taki, tak, nasz team klubowy kontra...
<laughs> Dokładnie. No, to miało być w ten sposób.
Już tak bardziej może wyceluj. A powiedz, kiedy to było?
Dobrze.
Który to był rok?
To było 2 lata temu.
Teraz będzie trzeci raz, 3 lata temu.
3 lata temu. To było 3 lata temu. W październiku, już nie pamiętam dokładnie którego.
Pierwszy weekend października, bo KM był
Pierwszy chyba tak, weekend października. No ale że ogólnie tak naprawdę gala odniosła bardzo duży sukces. Stwierdziliśmy, że chcemy to dalej robić, ponieważ tak każdy jest nas zajarany sportami walki, spełniamy się w tym. I druga edycja wręcz można powiedzieć, że przerosła nasze oczekiwania pod względem sportowym. Uważam, że zresztą opinie były takie, że organizacyjnie było wszystko super. No i co? <laughs> Super, dzięki. I co? No i teraz robimy trzecią edycję, tak?
I teraz w podobnym stylu jak Strzelczyk właśnie Kirył Len. Oj! Zobaczyć, Walaski wpiął się. I teraz ground and pound, bardzo mocny. I Adrian Gorący. Oj! Czyżby się miało to tak szybko zakończyć? Wysoki poziom, który prezentuje Hałaśkiewicz i Mataleo. I klepie koniec! I proszę Państwa, ekstaza na trybunach!
Pytanie numer 2, ja bym chciał o tym Pabianice reszta świata trochę usłyszeć, to opowiedz nam.
Witam wszystkich. No, plan taki był po prostu, bo walczyliśmy jako klub od wielu lat w amatorskim MMA, startowaliśmy na Almach. Długa historia. Na początku była, współpracowałem z Mirkiem Oknińskim, mieliśmy Okniński Pabianice. Później tam no, postanowiliśmy się rozstać, tak, i powstało MMA Janiak Team i teraz od jakiegoś czasu jest Centrum Rozwoju Sportu i przy tym zostajemy. Generalnie zajęcia prowadzimy w Pabianicach co najmniej na 100 lat, tak? I był krótki epizod, dwukrotnie robiliśmy Almę w Pabianicach, też było fajnie. Także impreza fajna ze Sławkiem Cyplem i no i tak byliśmy kiedyś chyba na jakiejś gali wspólnie. W jakiejś tam takiej norce i stwierdziliśmy, że chyba stać nas na więcej. I tak zupełnie żartem, tak, stwierdziliśmy, że robimy. Spotkaliśmy się, jest fajna, fajna ekipa czterech ludzi, którzy przede wszystkim mają tą pasję sportową, tak? I siadamy, rozmawiamy, wymyśliliśmy, że po prostu będzie to grupa naszych zawodników, to już jest fajny fundament. Doszukamy im tutaj ostrych rywali, no i pokażemy, że Pabianice potrafią. No i efekt był taki, że chyba w rankingu zwyciężyliśmy, tak? Jedną czy dwoma walkami. No chyba jedną, tak? Także Pabianice górą, reszta świata niestety musi się jeszcze trochę podciągnąć.
Przejdźmy do trzeciego muszkietera. Jak ty się znalazłeś w tym tercecie? Opowiedz nam troszkę.
Witam serdecznie. No jak to się znalazło? No akurat jest taka grupa chłopaków, którzy mają pozytywną energię, którzy zarażają tą energią, którym nie da się odmówić. Jak już przyjdą, zacznie się prowadzić z nimi rozmowy. Rozmowy są zawsze i śmieszne, i mniej śmieszne, ale zawsze konstruktywne. To jest najważniejsze. Zaprosili mnie do tego projektu. Adam, wchodzisz, masz z racji gdzieś tam doświadczenia zawodowego, trochę możliwości, trochę pomysłów. Mówię okej, Postaram się wam jak najbardziej pomóc. No i te pierwsze momenty zaangażowania no, ukierunkowały i mnie, i chłopaków, że kurczę, to jest fajny pomysł, jednak da się zrobić. Jednak ten odzew zewnętrzny był na tyle pozytywny, że cały czas gdzieś to nas napędzało. No i jak już się powiedziało A, to się mówi i B, i C, i D i ten alfabet tak naprawdę chyba się u nas nie kończy. Rozwijamy się coraz bardziej i do tego dążymy, żeby no, rozwijać się jak najbardziej.
Panowie, to opowiedzcie mi trochę o tej najbliższej gali. Jakie są plany? Zaczniemy tutaj od nadwornego matchmakera. <laughs> Opowiedz mi trzy walki, które najbardziej polecasz na najbliższej... No dobra, może nie może wszystkich jeszcze tutaj... Trzech zawodników wymień, takich, którzy może ciebie najbardziej jarają w kontekście tej trzeciej gali.
Kurczę, no 3 to trochę mało. <laughs> 3 to trochę mało. <laughs> Ogólnie tak naprawdę, no właśnie, kontuzje mogą, tak, kontuzje to jest sport, tutaj się zdarzają kontuzje, oczywiście tak, ta karta jeszcze może się obrócić, ogólnie wstęp jest jakiś zarys niby dopiętej karty, ale to wiadomo, że to jest MMA, to oprócz tego, że MMA to są jeszcze K1, ale ogólnie zawodnicy, którzy mnie najbardziej jarają, tak naprawdę ogólnie mocna jest dość karta. Złożyliśmy ją z dużej części zawodników lokalnych tutaj, ponieważ ja twierdzę, że w województwie łódzkim są bardzo dobrzy zawodnicy i naprawdę można stworzyć fajny fight card, przynajmniej jedną stronę tego fight cardu, a tak naprawdę to myślę, że tak, no na pewno Bartek Wydra, na pewno Marcin Filipczak, na pewno coś, tu Piotrek Walawski, tak? No jeden z najbardziej doświadczonych tutaj zawodników, on ma chyba rekord 7-4 z tego co pamiętam, także no 11 pojedynków zawodowych to jednak coś. Coś chciałem powiedzieć, świetny zawodnik, bardzo efektownie walczy, ludzie bardzo lubią go oglądać, Mariusz Przewłocki. Jest to zawodnik w K1, daje świetne pojedynki, idzie w świetną wymianę. Nie wiem co, no jeszcze Wasyl Halych, tak, świetny zawodnik stójkowy, gdzie tak naprawdę teraz podobno bardzo podszkolił swoje elementy graplerskie. Nie no, myślę, że naprawdę będzie się działo, będzie mocno. No.
Powiedzcie mi, ile mamy finalnie walk w MMA, ile mamy w K1 i czy przewidujecie jakieś niespodzianki może?
Finalnie planowanych jest 9 pojedynków MMA plus dwie pojedynki K1. Jeżeli chodzi o niespodzianki, jak najbardziej przewidujemy.
Od Karola Matuszczaka wiem, że jeżeli chodzi o poziom techniczny, no komentatorski oczywiście, pozdrowienia dla Karola przy okazji. Z rewolwera mu jeszcze. Dwóch na jednego? Banda łysego! Jeżeli chodzi o sędziowanie i tak dalej, to jakby wasza gala nie odstępuje tych najbardziej popularnych w Polsce. Jakbyście mogli mi opowiedzieć trochę, może jak to było na poprzedniej gali, jeżeli chodzi o technikalia, oprawę, światło, bo ja widziałem tylko stream, niestety nikt mnie nie zaprosił. Ale naprawdę z opinii wielu ludzi, którzy siedzą w tym nie od wczoraj, słyszę naprawdę dużo dobrego, więc jakbyście opowiedzieli trochę o kulisach, może...
Czyli tak, sędziował Piotr Michalak, tak, czołówka pabianickich, znaczy polskich sędziów. Oprawa sędziów bocznych, tak, to są najmocniejsi sędziowie, którzy sędziują KSW, FEN i inne tego typu ACA, tak. Także sędziowanie jest na najwyższym poziomie. Karol Matuszczak, komentarz do internetu, bo jest live stream, tak, i ludzie mają po prostu fachową opowieść z tego, co się dzieje na żywo. Krzysiu Skrzypek, tak, no bez niego, tak, to jakbyśmy zrobili galę bez oktagonu, tak. Także Krzysiu był, Krzysiu, tak, Krzysiu jest i po prostu widać, jak publiczność reaguje na Krzysia, także on jest niezastąpiony i no jeżeli nic się niefartownego nie wydarzy, to będzie, tak. Także mocna ekipa i z takimi ludźmi po prostu warto robić i efekt jest niesamowity.
Panie i panowie, po wielu miesiącach wyczekiwania wracamy z mocnym sportowym uderzeniem, którego kibice sportów walki w tym regionie są tak wygłodniali. Panie i panowie, witamy w jakże gościnnych Pabianicach. Witamy serdecznie w progach powiatowej sali sportowej, wyprzedanej do ostatniego miejsca już kilka tygodni temu.
Bo wiem, że za waszą galą poza sportem, poza lokalnością i poza tymi wszystkimi fajnymi rzeczami, o których już rozmawialiśmy, jest też dużo takich aspektów, które no ja też z tytułu uprawiania sportu i robienia różnych rzeczy wkoło niego po prostu mega szanuję i mega propsuję, czyli inicjatywy społeczne. Więc wracając do tych, Adamie, tematów społecznych, jakbyś mógł opowiedzieć, co poza sportem i oprawą, sędziami, etc., jakie inicjatywy społeczne stoją za waszą galą?
Wiesz co, no to bardzo ważny element chyba każdego wydarzenia sportowego, bo przez sport kształtujemy też charakter, psychikę, a kształtujemy młodego człowieka. To w dobie Teraźniejszych wyzwań jest bardzo istotny aspekt i realizujemy dwa projekty. Pierwszy projekt to jest pod nazwą Łączy nas sport, nie narkotyki. Drugi projekt związany również z młodzieżą, ze szkołą to Stop zwolnieniom z WF-u. Tutaj akurat Krystian jest ambasadorem jednego z projektów Łączy nas sport, nie narkotyki, gdzie staramy się też angażować tą młodzież. To nie tylko gala Real Fight, gdzie promujemy te wszystkie aspekty tych bardzo ważnych projektów, ale to też współpracujemy z innymi. Odbywały się, chyba to były wicemistrzostwa Europy w trójboju siłowym, gdzie wspólnie z Chowanesem też te projekty żeśmy realizowali. Który jest właścicielem właśnie drugiego projektu. Także tutaj jest to zaangażowanie. Wychodzimy też do szkół, staramy się z tymi uczniami, z młodzieżą rozmawiać, pokazywać im tą pozytywną stronę realizacji krzewienia kultury fizycznej. To też się spotyka z taką fajną aprobatą i młodych ludzi, ale też i nauczycieli, tak? Którzy szukają pewnych wyzwań, gdzie tą młodzież w jaki sposób ukierunkować. Sporty walki, sporty właśnie wyczynowe, fajnym rozwiązaniem, fajną furtką, alternatywą są w tym momencie dla tej młodzieży i dlatego to promujemy.
A powiedzcie mi panowie, dlaczego Real Fight i dlaczego Pabianice?
<laughs> Ponieważ jesteśmy z Pabianic. <laughs> A Real Fight kolega wymyślił.
A Real Fight? Znaczy Real bardziej czy Real?
Real Fight kolega wymyślił. Tak naprawdę kolega wymyślił tę nazwę i tak się przyjęła i wpadło w ucho. Nam się podoba.
Że realna walka, że napizdanka.
Dokładnie, dokładnie. Tak, a że 3 to już trzecia edycja.
Okej. Krystianie, a zatem powiedz nam, kto zawalczy w walce wieczoru? Czy możesz już zdradzić coś?
Tak, oczywiście mogę zdradzić. Zawodnik walki wieczoru jest ogłoszony. Jest to Marcin Filipczak. Marcin jest lokalnym zawodnikiem, jest z Pabianic, także tutaj no, nie ukrywajmy, ale ma ogromną publikę, ludzie dla niego przychodzą, tak, wiadomo, że zrobi fajne też show, nie? Tak samo jak podczas walki, tak uważam, że no, publika też da radę.
Mhm. Okej, czyli w walce wieczoru mamy lokalnego zawodnika. Nie możemy jeszcze oficjalnie...
Marcin Filipczak.
Marcin?
Filipczak.
Marcin Filipczak. Czyli w walce wieczoru Marcin Filipczak
Jeszcze nie możemy powiedzieć.
z TBA.
TBA. Jeszcze TBA.
Tak, dobra, TBA, obserwujemy cię.
Jeszcze TBA.
Czyli mamy lokalnego zawodnika na pewno, ale czy on będzie walczył z lokalnym też kimś, czy raczej spoza?
TBA. No nie, no nie, nie.
Czyli nie z lokalnym, okej.
Nie jest lokalny.
Czyli znowu Pabianice, reszta świata. Dobra.
Za każdym razem, tak?
W walce wieczoru zawsze był zawodnik od nas, plus gdzieś ktoś z daleka, żeby
Tak.
Okej, żeby była kontra.
ciężko mu było wracać, tak? Żeby myślał.
Okej, no tak. Będzie daleko jechał, to się zmęczy, nie? Rowerem tam. Nieważne. Dobra, skoro jesteśmy przy walce wieczoru, przy lokalnym zawodniku, opowiedzcie mi, bo już wiemy, dlaczego Pabianice, bo jesteście z Pabianic, no ale podejrzewam, że poza geografią i logistyką to jest za tym coś jeszcze. Podejrzewam, że no i zresztą co będę pieprzył, rozmawialiśmy o tym wcześniej i wiemy, że często jest tak, że w dużych miastach czy za granicą też jeżdżąc i rozmawiając z włodarzami i innymi organizacjami, wiemy, że no to MMA na szczęście już dzisiaj teraz to nie są walki psów i tak dalej, już świadomość jest dużo większa, ale nie wszystkie gminy, powiaty czy miasta wspierają takie przedsięwzięcia. Jakbyście mogli opowiedzieć trochę, kto was wspiera i dlaczego jest tak zajebiście.
No i to znowuż trafia do mnie. Sprawa jest prosta. No tak wyglądam, jakby z urzędu przyszedł. <laughs> Słuchajcie, no wygląda to w ten sposób. Bez wsparcia miasta, bez wsparcia prezydenta, bez wsparcia starostwa, czyli tych wszystkich najważniejszych urzędów, które są zlokalizowane w mieście, ta gala no, pewnie by się nie odbyła. Zarówno obiekt starostwa powiatowego, który jest wykorzystywany na czas gali, oraz wsparcie, ogromne wsparcie. No i tutaj trzeba powiedzieć, wsparcie finansowe, tak? Realizacja gali to też są pieniądze, które trzeba pozyskać. Także tutaj mamy bardzo dużą pomoc od strony prezydenta Pabianic Grzegorza Mackiewicza i dzięki tej współpracy, dzięki tej pomocy możemy pewne elementy zrealizować, które sobie planujemy podczas gali. Ale oprócz tego lokalni przedsiębiorcy, którzy na początku z pewną taką dozą niechęci, zwątpienia podchodzili, a dystansu, tak? Wspierają różnego rodzaju inicjatywy, jak najbardziej w naszym regionie, ale to MMA, ta gala MMA to było coś nowego, co weszło na rynek i nie wiadomo było, jak to będzie odebrane przez społeczność lokalną, przez mieszkańców, przez kibiców. I to było takie dla nich ryzyko. Po pierwszej gali powiedzieli: chłopaki, strzał w dziesiątkę, rewelacja. Macie nasze wsparcie. No to ucieszyliśmy się, że możemy liczyć właśnie na ich takie wsparcie. Dlatego też druga edycja gali, gdzie no staraliśmy się pokazać z jeszcze lepszej strony, gdzie dla sponsorów, którzy byli przy pierwszej gali i potem uczestniczyli, wspierali nas przy drugiej gali, stwierdzili, no chłopaki, przestrzeń kosmiczna, jeżeli chodzi o wasz wzrost poziomu. No to stwierdziliśmy, że trzecią galę trzeba jeszcze lepiej zrobić. I chętnie, chętnie z nami lokalni przedsiębiorcy współpracują, którzy widzą tą potrzebę. Z drugiej strony, no, lokalizacyjnie jesteśmy tak umiejscowieni, że my zawsze mówimy centrum Polski, że z każdej strony do nas <laughs> łatwo dojechać.
Ale infrastrukturę, którą posiadamy, którą promujemy też poprzez właśnie tą naszą galę, mówimy o sponsorach, gdzie no jest fabryka wełny, gdzie jest tkalnia, centrum handlowe, to jest coś, co też przyciąga ludzi, kibiców. No i między innymi właśnie w takich centrach handlowych mają miejsce potem oficjalne ważenie, trening medialny. To jest coś dla osób, dla oka, dla całej atmosfery przygotowania do samej gali. A osoby w Pabianicach czekają, czekają już 3-4 miesiące wcześniej. Mamy telefony, chłopaki robicie, chłopaki kiedy? Kiedy? Już angażować sobie tam, zapisywać czas, kiedy będziemy mogli przyjść na waszą galę. Także i lokalnie mieszkańcy, i biznesmeni, przedsiębiorcy, ale przede wszystkim też urzędnicy w osobach czy pana prezydenta, czy pana starosty mamy ogromne wsparcie, no za co należy im tutaj oczywiście podziękować.
Jeszcze ostatnie, przedostatnie pytanko. Przypomniało mi się, że słyszałem, że jest jakaś walka o pas jeszcze. Jakbyś nam opowiedział tutaj o tych pasach, no bo na bogów przecież w MMA chodzi o pasy.
<laughs> Tak, ja daję swój skórzany. Nie, no ogólnie tak naprawdę od pierwszej naszej gali współpracujemy z Polską Federacją Kickboxingu, którą jest założona przez Piotra Bąkowskiego i Łukasza Makarewicza. Od pierwszej edycji jest walka u nas o pas tej federacji i oczywiście w tym roku też będzie, tak? Jest to, jakby to powiedzieć, bardzo prestiżowa dla nas walka, ponieważ oprócz pasa, którą wręcza prezydent miasta Grzegorz Mackiewicz, to jednak no, staramy się, aby ten poziom tej walki o pas też był naprawdę bardzo wysoki. No, dlatego w tym roku będzie walczył Bartek Wydra.
Wygrałem.
Wydra, Wydra wygra! Wydra wygra! <laughs> Żeby nie było ustawione.
Okej, czyli dlatego nie ma bukmacherów u sponsorów, dobra. No cóż panowie, dziękuję wam w takim razie za mega fajną rozmowę. Życzę wam jak najwięcej dobrego, powodzonka, przybijam piątki i do zobaczenia na gali, mam nadzieję. Hej, hej. Koniec.